Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj po sztabie kryzysowym w dniu dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku pragnę Państwu przedstawić bardzo dobre informacje. Bowiem, tak jak Państwo pamiętacie, mieliśmy czternastu zarażonych koronawirus, koronawirusem mieszkańców Elbląga, dziewięciu wyzdrowiało, na dzisiaj jest pięciu zarażonych, nie przybywa nam nowych zarażonych koronawirusem. Mamy osiemdziesięciu dziewięciu objętych nadzorem sanitarnym i trzydziestu dwóch objętych kwarantanną. To bardzo dobra wiadomość. Cieszę się z tego powodu, że chorzy stają się zdrowymi i chciałbym Państwu z, te, z tego miejsca podziękować za, za postawę, za to, że Elbląg może być przykładem. Przy okazji kilka bardzo ważnych informacji. Niedawno Państwu przekazywałem, że składaliśmy wniosek do Ministerstwa Cyfryzacji na zakup komputerów do zdalnej, zdalnego nauczania. Dzisiaj mamy już potwierdzenie zakupu na trzydzieści pięć laptopów i czterdzieści słuchawek na kwotę stu tysięcy złotych. Uzyskaliśmy pełne dofinansowanie stu tysięcy złotych, maksymalne jakie było możliwe. szesnaście szkół będzie doposażonych w sprzęt do zdalnego nauczania. Dodatkowo dzisiaj również rozpoczynamy dystrybucję środków dezynfekcyjnych. Zamówiliśmy i mamy już trzy tysiące dziewięćset litrów płynów dezynfekcyjnych. Rozpoczynamy dystrybucję do szpitali, hospicjum, mopsu, dziennych domów pomocy społecznej, burs, wszystkich jednostek, które bezpośrednio uczestniczą w ratowaniu i w akcji przeciwdziałania koronawirusowi. Chciałbym również przekazać taką informację. Dzisiaj przystępujemy do dezynfekcji przystanków. Mamy płyny dezynfekcyjne. Nasze przystanki komunikacji miejskiej będą dezynfekowane. Dziękuję bardzo. Miłego dnia.